Admiros.
Miejsca. What the fuck? Co jest grane?
W endoszkielecie. <laughs> Jak się znak zatrzymał.
Nie podoba mi się, pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie. O nie.
<laughs>
O. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Znajdę jeden. Znajdź coś, żeby wyciągnąć dziecko. Drzwi są zamknięte. Dobra, śrubokręt. E, już, już, już biegnę na pomoc. Już.
Dizowskyy.
Stary, dwadzieścia pięć centów to była tygodniówka wtedy. Siema, lekarz. Pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś w ogóle? Coś mnie zapało i wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Zaraz znajdę jeden. No, a szkoda, że nie mamy ze sobą śrubokręta, który moglibyśmy mieć wcześniej. No, chłopco się przewrócił.
Myślałem, że to ich po prostu policja zabrała albo właściciel restauracji, ale skoro sugerujesz, że mogły gdzieś pójść...
Czoklet. <laughs> Niezła reakcja.
A... Halo? E, pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka. Czujesz, ten kostium zaraz się zatrzaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Znajdę jeden. Dobra. E, drzwi są zamknięte.
Oh shit.
Chucken. Wszyscy mają takie.
What the fuck? Pomóż mi, nie mogę się wydostać.
Za nie mówili.
Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka. Czuję, jak ten kostium zaraz się zaczaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Znajdę jeden. Znajdź coś, żeby wydostać dziecko. Zamknięte.
Sharikan V R.
Tygodni, żeby ci kupić jedną zabawkę, którą ty rzucisz w kąt po jednym dniu. A to na pewno jest dziecko? Brzmi trochę jak animatronik. Halo? Te drzwi są zamknięte. <laughs> On go zjada!
To nie jest śmieszne.
Powiedz mi, że go zje! Powiedz, o tak! A trzeba było wchodzić w tego animatronika? Ja jestem pod wrażeniem w ogóle, jak ty się tam zmieściłeś cały? Jak ty się tam skompresowałeś tak? O nie! On się zaraz zatrzaśnie! Będzie wielka szkoda! Poczekaj, uratuję cię! Pomóż, nie mogę się wydostać!
Niezła reakcja.
Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka!
Taka inna, nie? Niż wszystkie.
Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie! Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem! Znajdę jeden! Gdyby tylko Oswald mógł używać śrubokrętów, ale nie, bo jemu, jego mama powiedziała, żeby tego nie robił, a on jest bardzo dzie- grzecznym dzieckiem. Dobra, jesteś...
Mangetsuu.
Jak zawsze... W szkielecie siedzi, w brzuchu.
Płacze tu. Głowa sama tam jest. To się tam cały zmieścił, czy tylko głowę mu urwali? Płaczące dziecko, pomóż mi, nie mogę się wydostać, jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało, wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem, znajdę jeden. I on go pewnie wbije tam jeszcze bardziej.
No nie no.
Aha, osiemdziesiąty.
Eleven.
What the fuck? Um, pomóż mi się stąd wydostać? Ja, jak się tam znalazłeś? Coś mnie złapało i tam wsadziło. It feels like the suit is going to snap shut. What? I think I can loosen the bolts with a screwdriver.
Kurde no.
I will find one. Um,
Trzeba śrubokręcik znaleźć.
uh, ja nie spodziewałem się, że oni pójdą tak. Don't run, don't yell. Aha.
Caton.
O, żeton. Oj, chyba przewidziałem przyszłość. Zamknięty w endoszkielecie. Pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Znajdę jeden. Szkoda, że go nie wziąłem, kurde, wcześniej. Znajdź coś, aby wyciągnąć dziecko. Dobra, ciekawe czy tu jak... Jak nie zdążę, to on się naprawdę zatrzaśnie. W sumie bym sprawdził.
Rocky Dogi.
Czekaj, gdzie oni teraz poszli? Ze względu na incydent z naszym poprzednim... Ja tam jestem łatwy do współpracy, ja to takich rzeczy robić nie, be... nie będę. Czy to jest Chica? Co to jest?
No raczej nie.
To jest dziecko.
<laughs>
O nie. I po dziecku będzie. Um, pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam zostałeś? Coś mnie złapało i wypchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Znajdę jeden. Gdzie jest śrubokręt? Znajdź coś, aby wyciągnąć dziecko. Yy.
Chodzą i będą chcieli zrobić nam...
Bartek. Nie było widać, no.
Idę, idę po monetę, dobrze. Yy, dobrze. Idę po monetę. Jaką k***a monetę? Eee, pomóż mi. Nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wypchnęło do środka.
Teraz już widać.
Czuję, że ten kostium zaraz się strzaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Znajdź jeden. Damn.
Ale gdzie magazyn?
Jest tu mój ojciec gdzieś.
Gregory V R.
O, o nie! On jest zamknięty w endoszkielecie! Pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie. E, muszę znaleźć śrubokręt, tak? Gdzie mogę, gdzie mógłbym znaleźć śrubokręt?
Bradley.
Okej, to jest powalone. Jest w środku. Przecież teraz... Przecież to się zmiażdży go. Zatrzaśnie się, naprawdę.
Znamy.
Staszek i Graszek.
Co tu się dzieje? Czemu on jest w ciele animatronika? Help me, I can't get out. How did you get in there? Something grabbed me and stuffed me in. It feels like the suit is going to snap shut. I think I can loosen the bolts with a screwdriver. I'll find one. I'll find one. Widzicie? Mówiłem wam, że będzie śrubokręt. Wyczułem go po prostu. Tak.
Kaftann.
O kurde bele.
Ale idź tam do niego. <laughs> No, no.
Pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Znajdę jeden. Oh shit! Drzwi są zamknięte.